Tego typu zgłoszenia możesz spróbować robić samodzielnie albo skorzystać z pomocy rzecznika patentowego. I tak jak adwokat może Cię zastępować w sądzie, tak ja mogę Cię zastępować z wszelkimi formalnościami przed tym urzędem patentowym, czy w Polsce, czy w Unii, czy na świecie. Jeżeli chciałbyś skorzystać z mojej pomocy, to wystarczy, że do mnie napiszesz bądź zadzwonisz. A co możesz dzięki temu zyskać, pokazało badanie z amerykańskiego rynku. Naukowcy przeanalizowali wszystkie zgłoszone tam znaki towarowe z lat 1985-2010. Z gołych liczb wyszło im, że znaki towarowe zgłaszane z pomocą doświadczonego pełnomocnika były aż o 50% częściej rejestrowane niż znaki zgłaszane samodzielnie. Możesz tego nie wiedzieć, ale Urząd Patentowy z naprawdę wielu powodów może Ci tej ochrony odmówić. Tak będzie, jeżeli uzna, że Twój znak na przykład jest opisowy i tu nie ma znaczenia, czy jest to wersja słowna, czy proste logo. Taki los spotkał chociażby znak towarowy na szkodnika. Poza tym zgłoszenie może Ci zablokować konkurencja. Udaje się to nawet wtedy, jeżeli jej znak będzie tylko częściowo podobny do Twojego. Co ciekawe, za kolizyjne uznano znaki towarowe Cosimo i Cosiflor oraz krokodyla Lacoste oraz polską markę Kajman. I teraz jak zlokalizuję tego typu przeszkody, to pokazuję mojemu klientowi, jak on może mądrze te przeszkody obejść. To nie tylko podnosi szanse na rejestrację, ale eliminuje ryzyko sporów z jego konkurencją. Zresztą na temat tego, jak robi się te badania, nagrałem osobny film. Link do niego znajdziesz w opisie do tego filmu.